Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studio Mo, prosto z Parku Designu i Sztuki Mo w Poznaniu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszkę o bardzo popularnym rozwiązaniu aranżacyjnym, jakim jest otwarta kuchnia. Kuchnia otwarta na salon oczywiście. O tym, jak zaaranżować tą strefę, by była nie tylko piękna, ale też funkcjonalna i praktyczna, porozmawiam dziś z architektką Martą Wojewodą. Cześć Martuś, dziękuję Ci, że przyjęłaś zaproszenie do Studia Mo.
Dziękuję, Agnieszka. Bardzo mi miło.
Słuchaj, musisz nam troszkę poradzić, bo to jest taka strefa, e, właśnie, czy ona jest popularna, czy w Twoich projektach e, często występuje otwarcie kuchni na salon? Jak to wygląda?
Tak, kuchnia to jest bardzo popularne rozwiązanie, dominuje ona w większości moich projektów. E, jesteśmy dzisiaj e, tak ukształtowani, że chcemy się otwierać na siebie, chcemy razem spędzać czas, więc e, gotowanie, wspólne robienie lekcji, rozmowa, e, lampka wina. To jest ten, ten, ten moment, ten czas. Zresztą chyba nie ma takiego domu, w którym nie byłoby sytuacji, gdzie impreza zaczyna się w kuchni i kończy się w kuchni, więc ta kuchnia jest faktycznie takim, takim można powiedzieć, naszym symbolem takiego, takiego no dokładnie tak, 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 tak można powiedzieć.
Rzeczywiście. Sercem domu takim, nie? Gdzie wszystko żyje i tętni, czyli mówisz, że w większości Twoich projektów e, jest jednak ta kuchnia otwarta. Czy to ma znaczenie, czy to jest blok, czy dom jednorodzinny, wolnostojący, czy, czy to ma jakiś wpływ, metraż na otwarcie tej kuchni?
Nie, wiesz, nie, jak patrzę, patrzę sobie na tę aranżację tych, tych przestrzeni, tej funkcji, która jest gdzieś tam zaprojektowana, to tak naprawdę w mały, małych przestrzeniach jest to, jest to yy, oszczędność miejsca, tak?
Mhm.
Jakby nie mamy ściany, nie mamy, mamy tą przestrzeń taką otwartą, mamy fajny dostęp do światła, do, yy, do całej przestrzeni, do, do, do ludzi. W dużych do, w domach yy, czasami jest tak, że ta kuchnia jest w pewnym sensie wydzielona, tak? Ona jest taką odrębną troszeczkę strefą, a oprócz tego jest, jest otwarta, jakby nie ma żadnych ścian działowych, które nam to, to, to wydzielają. Fajnym sposobem na takie odseparowanie tego naszego bałaganu kuchennego jest wyspa, o której chyba każda pani marzy, no nie tylko, właściwie chyba dzieci tak samo.
<laughs> Tak, duża, wielka, marmurowa.
E, piękna, piękna wyspa, która jest takim e, fajnym blatem roboczym, ale też takim, takim, takim właśnie naszym, e, taką, taką granicą, która, która, e, która dzieli te pomieszczenia w taki zupełnie naturalny sposób. E, Nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić właśnie z uwagi na, na te metraże, ale można czasami, czasami przy jakiejś takiej fajnej, zgrabnej elce wydzielić jakąś tylko subtelną, taki, coś takiego, tak, co też jakby, jakby da nam to rozwiązanie.
Mały barek czy coś takiego. Mhm.
Zdarza mi się czasami mieć kawalerkę, gdzie na takie rozwiązanie nie możemy sobie pozwolić, ale możemy wstawić jakiś fajny stół, który będzie właśnie tym takim pośrednikiem pomiędzy, pomiędzy salonem a, a kuchnią. Rzadko kiedy zdarza się tak właśnie, że w małym szczególnie mieszkaniu stawiamy ściany.
W ostatnim czasie to, to miałam dwa takie rozwiązania, gdzie faktycznie klient mówi, ja gotuję bardzo dużo, jest tam faktycznie rozmach totalny, więc chcę, żeby była ta ściana, żeby to zamknąć, żeby tego bałaganu nie widać, nie, nie, nie było widać, żebym jednak mogła przyjść z gotowymi daniami i, i, i jakby, jakby, żeby goście nie zaglądali może do te pielesze.
Chcę zamknąć. Wtedy nie trzeba sprzątać też tak często, nie?
Tak, można, <laughs> można tak, można tak, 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 tak powiedzieć.
<laughs> Może o to chodzi.
No bo tak można powiedzieć, że przy projektowaniu kuchni bardzo ważne jest to, żeby, żeby jednak pomyśleć o takim minimalizmie, żeby mieć wszystkie sprzęty niezbędne, ale żeby nie była cała plejada sprzętów wystawiona na, na blacie, bo wtedy mamy chaos, mamy, mamy, mamy lekki bałagan. Jeżeli dobrze to zaprojektujemy, tą strefę przechowywania, to to tak naprawdę te najważniejsze rzeczy będą, będą pod ręką, ale nie wiem, toster, opiekacz, yy, jakiś, jakiś blender, cokolwiek, no to mamy to schowane, mamy, mamy to po prostu gdzieś tam pod ręką, ale, ale no, no, dokładnie.
Pod ręką, ale zasłonięte, niewyeksponowane, tak jak, tak jak ja na przykład w zamkniętej kuchni mam wszystko na zewnątrz, a tu trzeba jednak jakoś pomyśleć.
Każde rozwiązanie ma swój, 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 swoją dobrą i złą stronę, tak?
Mhm.
Tak naprawdę nie ma uniwersalnego rozwiązania, chociaż mówię, ja jakby mimo wszystko jakby widzę, że jest, jest absolutnie tendencja ku, ku otwieraniu, już nawet jeżeli robię lifting jakiegoś domu już zamieszkałego, kuchnia dotychczas była zamknięta, to ludzie jednak myślą gdzieś o tym, gdzieś tam brakuje im tego, czy chcą spróbować tego, co to będzie, tak? Czy ta kuchnia otwarta sprawdzi się, tak naprawdę odpowiedź na to przychodzi zdecydowanie, zdecydowanie później, chociaż wydaje mi się, że, że większość ludzi jednak preferuje rozwiązanie właśnie tej otwartości i takiego,
Otwartej, albo tak jak wspomniałaś, ciekawe, że półotwartej, czyli jakaś symboliczna granica, e, którą mówisz, może wyznaczać właśnie wielki blat, albo wyspa, albo coś jeszcze, czy, czy są jakieś
tak. Albo nawet fajny regał. Ostatnio miałam takie spotkanie z klientką, która, która też, y, fajne mieszkanie, sześćdziesiąt pięć metrów, cztery pokoje dla, dla rodziny dwa plus dwa, no to można powiedzieć, że, że na tej w sumie niedużej przestrzeni udało się to wszystko wkomponować i kuchnia połączona z salonem. Pani y, mówi, że bardzo dużo gotuje, że jednak gdzieś tam zależałoby jej na tym, żeby delikatnie sobie to tak odgraniczyć. Jakby nie, nie zrobimy akustycznie, tutaj nie zagramy, tylko chodzi o taką, taką faktycznie barierę bardziej psychologiczną może. No i wtedy można sobie zrobić coś takiego jak, jak ściana, nie wiem, dzisiaj bardzo popularne lamele, czy może jakiś fajny regał, czy może, może to być jakaś fajna metalowa, ażurowa przesłona.
symbolikę?
No, rozwiązań jest naprawdę całe mnóstwo, bo można też zwiesić jakiś fajny regał z, y, mocowany do sufitu, w tym y, do tego dokoptować jakąś fajną roślinność. Szereg rozwiązań, to tak naprawdę trzeba w tą przestrzeń się wdrożyć, zaprojektować.
Lamele nawet y, tu mamy, nie? Takie mniej więcej w salonie, taka, taka próba.
Może być coś takiego, można nawiązać do, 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 do czegoś takiego jak tutaj, to też jest, to też jest niezłe.
Mhm.
Czasami też można zrobić coś takiego, że można, też takiego miałam klienta, też rozmawialiśmy o takim rozwiązaniu, że ścianę, była kuchnia odseparowana, propozycja była taka, żeby Ścianę wyrzucić do wysokości blatu, czyli do tych dziewięćdziesięciu centymetrów, tak, i zostawić przejście, tak.
Aha, do połowy. Mhm.
To, co było pierwotnym wejściem z korytarza do kuchni, e, tam była propozycja, żeby zrobić wnękę na szafę ubraniową, bo w tym niewielkim mieszkaniu okazało się, że nie ma garderoby, więc to tak naprawdę była i szafa garderobiana, i szafa gospodarcza, mop, miotła, to wszystko, co też niestety w domu posiadamy.
Miotła i kurtki w jednym. Mhm.
I takie fajne przejście, taki, taki przesmyk, właśnie nie było to tak wprost otwarte, tylko to był taki wąski przesmyk z kuchni do salonu i, i, i odwrotnie. Ten blat tak naprawdę stanowił jakby taką, taką, taką wspólną przestrzeń kuchenną. Nie, nie robiliśmy z tego wyspy, nie było z tego, z tego jakiego, żadnego baru. Po prostu Ta, ta, ta ściana, która powstała, tak naprawdę była fajną podporą dla kanapy, która miała być, bo mówię, mieszkanie nie, nie było duże, więc tak naprawdę ta ściana była, była, była dla nas takim budulcem do tego, żeby postawić fajną kanapę, żeby gdzieś tą, tą strefę wydzielić, ale to przejście, które się pojawiło nowe, dało zupełnie inne spojrzenie na kuchnię.
Łącząca przestrzeń tych, tych który, ludzi, którzy są w kuchni. A.
Ona w pewnym sensie była w tym salonie, ale nie była takim zupełnie zintegrowanym, że tak powiem, z tym salonem pomieszczeniem.
Okej, no czyli milion możliwości tak naprawdę.
Milion możliwości.
To nie jest tylko tak, że likwidujemy ścianę, ale jest y, wiele sposobów na to.
To tak naprawdę jak patrzymy, nie, nie. Kwestia usytuowania okna, drzwi, właśnie tych braków, które mamy na przykład, to chociażby na przykładzie tego korytarza, o którym mówiłam, tak, jakby te braki czasami nawet wymuszają pewne zupełnie nieprzewidziane na starcie rozwiązania i, i to, to mówię, jeżeli przystąpimy do tego, bo samo projektowanie to nie jest tylko dobieranie kolorów, dobieranie fajnych materiałów, akcesoriów do tego, żeby to ładnie wyglądało. To oczywiście to, to też jest bardzo ważne, ale początek, funkcja to jest jakby plan, tak naprawdę plan wyjścia, który, który, który jakby dla wszystkich no, użytkowników, że tak powiem, powinien, powinien być ważny.
Jasne. A powiedz, bo rozmawialiśmy o różnych sposobach na wygraniczenie tej strefy dziennej i kuchennej. Czy podłoga jest też jednym z tych sposobów na, na wprowadzenie tego podziału, że w tej części jesteśmy w kuchni, w tej części w salonie?
To jak najbardziej możemy tak zadziałać, natomiast też jakby jeżeli otwieramy przestrzeń, to chcemy dać takie wrażenie otwartości. Jeżeli zaczniemy wydzielać sobie, dzielić, robić sobie te podziały na podłodze, no to tak naprawdę troszeczkę sobie zaprzeczamy, więc można powiedzieć, że i tak, i nie.
Tak?
Jeżeli ktoś bardzo chce mieć drewno, no to jak najbardziej, no drewno powiedziałabym, nie do końca nadaje się do, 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 do kuchni, bo kuchnia wiadomo, no tam jest faktycznie, tam się dużo dzieje, tam jest jakby to, to musi być podłoga, która, która jest, jest bardzo łatwo zmywalna, tak jakby taka, no, że tak powiem, na, na, na zabrudzenia, ale przede wszystkim łatwa w utrzymaniu czystości.
No, no, mokro, wilgotno. Tak. Odporna.
Drewno wiadomo jest bardzo delikatne i teraz drewno, które będzie wielokrotnie myte w łazience, w, w kuchni, przepraszam, a potem w salonie, no może gdzieś tam po latach delikatnie się odbarwić, może się coś tam z nim wydarzyć.
Tak. No pewnie.
Także ja zawsze sugeruję tak, żeby mimo wszystko zostać przy ceramice i potem można sobie tą część livingową, że tak powiem, potraktować, potraktować drewnem.
Dzienną.
Ale innym fajnym rozwiązaniem są winyle. Winyl, który jest...
Marta, wiem, że przygotowałaś fajne próbki, więc chodźmy tam, gdzie możesz mi pokazać na przykładach, dobra?
Okej.
To przenieśmy się na chwilę, pokażemy Wam na żywo, jak to wygląda.
Okej, no to jesteśmy w drugiej części salonu, przy takiej trochę kuchennej wyspie, ale porozmawiajmy o tych podłogach. Wspomniałaś o drewnie, o podłogach drewnianych, że nie najlepiej nadają się do kuchni, ale już w strefie e, dziennej, livingowej, jak to ładnie powiedziałaś.
No jak najbardziej, no jakby drewno, drewno jest zawsze mocnym, mocnym materiałem, jest takim synonimem ciepła, przytulności, tego wszystkiego i tego wszyscy pragną, więc jeżeli jest ochota na coś takiego, no to tak naprawdę biorąc deskę naturalną, warto połączyć ją z płytką, która będzie właśnie tą, tą strefę kuchenną zabezpieczać, da, dając komfort takiego swobodnego, bezpiecznego funkcjonowania.
Mhm.
Desek jest całe mnóstwo kolorystycznie, jakby tutaj możemy tak naprawdę bawić się całą ferią kolorów, gdzieś tam inspirując się nawet, można powiedzieć, nie wiem, osób, które, dla osób, które się kulinarnie bardzo uaktywniają, to, to, to można, nie wiem, czerpać kolory z deserów, z <laughs> posiłków różnego rodzaju.
Tak.
To jest wszystko, wszystko nasze. Tutaj można powiedzieć taka fajna, naturalna deska, taka troszeczkę, można powiedzieć, budyniowa, można tak ją podciągnąć, ale piękna, naturalna, taki skandynawski styl, jak najbardziej coś takiego surowego.
Tradycyjna takie, nie? Kolory. Ach, pięknie.
E, Bardzo popularna dzisiaj jodełka, którą najczęściej wszyscy wybierają w kolorze też naturalnego, ale takiego bardziej, bardziej żółtego, żółtego dębu. E, Ja znalazłam coś takiego w czerni, tak?
Pokaż, tu jest, to jest rzeczywiście rzadkość, nie?
Taka, taka, taka też, to można powiedzieć bardzo, bardzo oryginalne, ciekawe zestawienie, które można, to jest prawdziwe drewno, które można pokojarzyć sobie z fajną płytką, która też lastriko dzisiaj bardzo popularne, ale w takim stonowanym, fajnym, ziemistym, zielonkawym kolorze, takim, takim, takim yy, z jakąś domieszką szarości też bardzo fajnie się prezentuje.
Czarna jodełka. I to jest prawdziwe drewno. Mhm. Aha.
Yy, Gdybyśmy odważne zestawienie, tak, jeżeli ktoś właśnie pasjonuje się takimi trochę mrocznymi, że tak powiem, <laughs> klimatami, to jak najbardziej, bo to można z fajnym jakimś, jakimś grafitem połączyć, ale przy tym jakieś takie potem, nie wiem, jasne, jasne, jasne meble, czy trochę szkła, trochę jakiegoś metalu też może, może to doskonale, doskonale podbić, jak również kolory, które można sobie do tego, do tego fajnie zafundować, tak nawiązując troszeczkę.
No, to takie odważne, bym powiedziała, no, ciemne wnętrza. No, dla mnie idealnie. Pięknie. Bo tutaj widzę, no podłoga to będę deptać, nie? Przyniosłaś też takie próbki, to są e, przykłady na co?
Tak. Tu jest, to jest cały wachlarz mhm. możliwości, jeżeli chodzi o wybór, jeden z wielu, tak, kolorów, jeżeli chodzi o meble kuchenne. I tak naprawdę, jeżeli mamy taką ciemną podłogę i teraz pójdziemy w kierunku jakiejś takiej fajnej, jasnej, jasnej, szarej kuchni, ona też będzie na nim, na, na tej podłodze bardziej, bardzo fajnie żyć, bardzo fajnie się odbijać.
A. Tak.
Ale pokazałam też tutaj jakby na tej próbce, że możemy mieć coś takiego zupełnie ciemnego, możemy mieć coś takiego metalicznego. No, to, to będzie naprawdę jakby zjawiskowe i bardzo oryginalne, ciekawe, nietuzinkowe rozwiązanie.
Tak, pięknie.
Drugim tutaj, że tak powiem, podłożem, które, które, które tutaj jest, mamy, mamy drewno w jasno-szarym kolorze, więc jeżeli ktoś bardziej jakby boi się troszeczkę tego, tego ciemnego i chciałby troszeczkę skontrastować, to to też jak najbardziej. Ta płytka też daje nam taką możliwość, że możemy tak naprawdę pójść w stronę, w kierunku salonu I no, dalsza aranżacja, że tak powiem, powie, czy ściany ciemne, czy ściany jasne, to, to jakby tutaj, tutaj tak, tak naprawdę każdy ułamek tej, tej, że tak powiem, tego, tego, tak, który się pojawia, tak naprawdę będzie tym naszym punktem do tego, żeby zahaczyć się, nie wiem, o ścianę, o zasłonę, o, o kolor kanapy.
Salcesonu. <laughs> Nazwijmy sprawę rzeczy po imieniu. Tak, tak, super. Czyli ten sam odcień, ten sam kolor, ale jednak delikatne przejście. Wiemy, że tu jesteśmy w tej strefie, tu jesteśmy w tej strefie, a to przepiękna możliwość rozbudowania kuchni.
Tak, tak, tak. Dokładnie, ale chcę też pokazać, że gdyby ktoś chciał pójść taką odważną podłogą, ale w bardziej, że tak powiem, naturalne kolory, to też tego typu podłoga z płytek, ona się też fajnie, że tak powiem, tutaj z, rozjaśni i będzie tak znowu przytulnie, będzie ciepło, będzie fajnie, to jest coś ciepłego, ale ciemnego, ale też jakby drewno zawsze daje, jest takim synonimem ciepła, przytulności i o to chodzi.
Mhm. Mhm. Tu już rozjaśni nam, nie? Wnętrza. Mhm. Super.
Taka jest moja sugestia też, że jeżeli mamy dość blisko połączenie kuchni drewnianej z podłogą drewnianą, to musi być to jeden do jeden.
Tak.
No nie, na pewno nie, nie robimy takich połączeń czarna podłoga i za chwilę brązowe meble, bo to nie będzie dobrze wyglądać.
Rozumiem.
Więc jeżeli, no, tu konsekwencja jest niezbędna, jakby warto, warto się, że tak powiem, nad tym, nad tym bardzo mocno zastanowić, żeby nie robić sobie jakichś takich przypadkowych połączeń, które w całości nie będą dobrze, dobrze się komponować.
No to już od tego architekt chyba jest, bo to, to wiesz, to są subtelne granice pomiędzy kiczem a, e, a tym, co pasuje, nie?
Eee, no, jakby chociażby właśnie
Jeszcze ym, cofnijmy się troszkę tak, bo tu też coś zaproponowałaś.
tutaj jest inny fajny, fajny, fajny przykład. Właśnie tutaj chcę pokazać, tutaj jest podłoga taka, która delikatnie nawiązuje do kamienia naturalnego. I teraz takim drugim punktem, bo tak jak powiedziałam, podłogi drewniane są takim mocnym, mocnym zawsze jakby na, na, na liście produktów, jakby podłoga drewniana ma, jest tym, tym numer jeden. Podłoga ceramiczna, czyli płytka, która udaje kamień, dzisiaj też jakby można powiedzieć prym wiedzie, dlatego że można powiedzieć, że w, jest ona tańszym rozwiązaniem niż kamień naturalny, łatwo dostępna, ale tak naprawdę możemy sobie odwzorować coś takiego, co jest tym takim splotem totalnej naturalności, daje nam taki faktycznie fajny wygląd.
Tak, praktyczna jest niezwykle. Kamień i drewno, no to jest natura.
I znowu pokazuję tak, że możemy to połączyć fajnie z drewnem. Jeżeli łączymy kolory, to tak naprawdę gdzieś tam musimy polecieć tym, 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 tym wspólnym mianownikiem, tak jakby, czyli, czyli złapać sobie coś takiego, co będzie absolutnie dobrze się komponowało w, w odcieniu, ale możemy też zrobić tak i tutaj na przykład taki przykład dla mebli kuchennych, które mogą być takiej delikatnej, jak patrzymy na tą, patrzymy na tą z połyskiem lub w, w pomacie, tak, jakby tak, mamy, mamy możliwości zawsze.
Pokazałaś. Z połyskiem. A w macie masz drugiej stronie. Okej, dobra.
W małych mieszkaniach czasami sprawdzają się kuchnie w, po, w połysku, bo połysk zawsze nam powiększa, robi nam taki fajny flash i, i jakby zapomniane trochę połyski.
Mhm, optycznie.
Ja nie skreślałabym ich definitywnie, bo one są naprawdę w niektórych pomieszczeniach mają absolutnie uzasadnienie, nie tylko w łazienkach. W kuchniach też być może, że wróci ich czas, będzie, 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 będzie to fajne, fajne rozwiązanie.
Dobra.
Następna pozycja, którą można pokazać, Śmietanowa, piękna Carrara, tak, ale też takim, w takim wydaniu, w takim wydaniu nie, niestandardowym, jak zwykle z czarnymi żyłami, tylko z brązowymi żyłami, z jakimiś takimi rdzawymi, no to też świetnie, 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 no przytulnie, tak, bo kamień z natury kojarzy nam się jakby, jakby luksusowo i zimno, tak, a tutaj tak, ma, mając podłogę w półmacie z tymi takimi brązowo-rdzawymi kolorami, tak popatrzymy sobie na cały wachlarz możliwości mebli drewnianych, tak, które w kuchni mogłyby się pojawić, to tak naprawdę każdy z tych kolorów będzie świetnie wyglądał z tą podłogą, tak?
Idźmy dalej. No, cudowny kamień. Takie właśnie nawet rdzawo-złote, dokładnie, przepiękne. Mhm. Luksusowo. Nawiązuje do tej żyły też, nie? Pięknie, super.
Więc tutaj, tutaj mamy całe spektrum możliwości, ale innym rozwiązaniem, jeżeli ktoś mówi drewno nie, albo drewno tylko w postaci blatu, no to tak naprawdę znowu mamy, mamy powiedzmy tutaj monochromatyczną, że tak powiem, kuchnię, może nawet takiej delikatnej perle, która też jakby może nam się fajnie odciąć na tej, na tej matowej w gruncie rzeczy podłodze, ale stworzyć bardzo fajną, elegancką aranżację, no kuchnię taką, która będzie ponadczasowa. Do takiej kuchni jak wchodzimy, to tak naprawdę czy dzisiaj, czy za dziesięć lat ona będzie zawsze aktualna. Kamień po prostu, on się nigdy nie zestarzeje, on nigdy nie będzie, że tak powiem, to, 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 to zawsze, zawsze, że tak powiem, będzie, będzie z nami.
Klasyka, nie? Super, super. Dalej.
Kolejny przykład, płytka betonowa, beton bardzo popularny, bardzo, bardzo często stosowany w, w mieszkaniach, w domach, no też uwielbiany.
Tak, i też praktyczny.
I tutaj też mamy takie, takie możliwości, no podobnie, gdybyśmy wzięli sobie teraz ten wzornik kolorystyczny, tak, to tutaj możemy sobie zadziałać w ten sposób.
Mhm. Też działa.
Możemy polecieć sobie tutaj totalnie jakąś taką fajną szarością, gdzie się przemykają, jeżeli to jest naturalne drewno w meblach, to też gdzieś tam te słoje, które się przenikają, ta, ta natura, która wychodzi, gdzieś nawiązuje do tego. Jakbyś mi podała, Agnieszka, te dwie próbki, to tutaj też możemy, możemy coś takiego zastosować.
Tak, oczywiście.
Możemy zrobić zupełnie yy, taką, taką Takie, takiego nudziaka, tak, można powiedzieć <laughs> umownie.
Wszystko do siebie pasuje, słuchajcie. Jest nudziak, nud, tak.
No, tak, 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 ale od właśnie, no, nie, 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 nie nudziaka nudnego, tylko tak naprawdę, no, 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 dokładnie, te, w takich jakichś takich beżach, w tych wszystkich kolorach możemy się tutaj przepięknie przeplatać i tylko zaakcentować sobie jakimiś tam, nie wiem, ciemnymi akcentami w postaci oświetlenia, nie wiem, krzeseł, hokerów, które się tam, czy krzeseł, które, które się pojawią i też, też będzie ok.
Aha. Tak, tylko od słowa nude, czyli teoretycznie nagość, ale kolor skóry, o. Tak jest. I ostatnia propozycja, dochodzimy tutaj.
Ostatnia propozycja to są, tak, to są, to są, to są winyle. I winyle, winyle to jest w ogóle absolutnie doskonały produkt, tak, który
Czyli to nie jest, mimo że wygląda jak drewno, to nie jest drewno, tylko
przede wszystkim tak, dzisiejsza technologia pozwala nam na to, że te produkty perfekcyjnie imitują nam podłogę naturalną, tak, tak, tak naprawdę temperatura tego materiału, dotyk zdradza to, że to nie jest podłoga drewniana, bo ona faktycznie w dotyku jest, jest nieco inna, natomiast to usłojenie, jak popatrzymy sobie nawet pod światło, gdyby spojrzeć na, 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 te, na, te, na tę całą fakturę tego materiału, ona absolutnie przypomina podłogę drewnianą.
tak.
I teraz tak, ta podłoga jest, ja to nazywam podłogą wandaloodporną, ona się absolutnie nadaje do, do kuchni, tak, bo tak, wygląda jak drewno, a tak naprawdę jest odporna na zarysowania, na, no, na wodę, na, na, na wszystko, tak.
Więc jeżeli ktoś chce właśnie, to,
Czy jak ktoś się uprze, że chce mieć to drewno jednak w kuchni też, to to jest też opcja.
to jest taka możliwość i wtedy ma, ma faktycznie jakby, no jest, jest, jest bardzo łatwo użytkowo.
Okej, tu jeszcze coś pokazałaś.
I znowu tutaj mamy tak, możliwe, jakby tak, bo te kolory naturalne no, są takie, można powiedzieć, trudne, tak jakby tak.
Mhm.
Tutaj na pewno nic z tego nie, jakby wspólnie nie zbudujemy. Mówię, no staram się właśnie unikać czegoś takiego, że jeżeli jest podłoga drewniana, to na drewnie nie stawiamy drewna, bo jest, po prostu robi się masło maślane.
Za dużo. Mhm.
Więc znowu, jak, jak jakiś fajny popiel, czy tam jakikolwiek inny kolor z tych takich mono, tak, no to jeżeli wybierzemy sobie, po, począwszy od szarości, przez jakieś takie fajne, yy, no takie niezdefiniowane, jakieś takie burz, beże, tak, to, to są kolory takie nie do końca określone, to one tutaj w tych wszystkich rozwiązaniach będą faktycznie fajnie wyglądać.
Jak drewniana podłoga, to... Mhm. <laughs> Co tu jeszcze masz? A beż, nie wiem.
Yy, Zdarza się, że ludzie decydują się na czarną kuchnię. Jeżeli ona ma podstawę drewnianą, to też fajnie wygląda, tak w takim jakimś tam loftowym wykonaniu, no to jak najbardziej jest, jest, jest,
Wtedy to drewno rozjaśnia tą czerń. Bardzo fajnie to wygląda.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dokładnie tak. Jeżeli jest ogrzewanie podłogowe, co najczęściej jest w tej chwili praktykowane w domach, zdarza się też już powoli, że w mieszkaniach tak się robi, no to jednak można powiedzieć, że płytka ceramiczna, jak również winyl, będzie, będzie tym najlepszym materiałem, tym najlepszym przewodnikiem ciepła, bo jak wiemy, no drewno jest ok, ale jest ono mimo wszystko jakby z uwagi na swoją grubość, swoją budowę, będzie nam to, to, to ciepło troszeczkę ograniczać, także gdyby w przypadku ogrzewania podłogowego, no to ja zdecydowanie namawiam do tego, żeby pójść w ceramikę, to jest numer jeden, i ewentualnie, ewentualnie winyl.
Mhm. Płytka. Mhm. Lub winyl.
Drewno to jest drewno, tak? Jeżeli chodzi o płytki, to tych wzorów, tego wszystkiego mamy całą masę, więc tak naprawdę można tutaj totalnie wbić się jakby w swoje upodobania, w swoje jakieś takie no wymarzone, że tak powiem, rozwiązania, które będą.
Widzę. Widzę.
Podłoga jest niesamowicie odpowiedzialną decyzją. Jedną chyba z najważniejszych przy aranżacji, przy, przy nie wiem, budowie.
To podstawą, na której budujemy całą resztę, nie?
Do, do, dokładnie, bo teraz tak, jest, no jest to spory wydatek, tak? Jak mamy, jak cokolwiek robimy w domu, robimy sobie jakikolwiek lifting, to podłoga tak naprawdę jest tym ostatnim punktem, który chcemy sobie zmienić, no bo to, to się wiąże naprawdę już jakby z...
Mhm. Tak, rozpruwanie podłogi to jest przedsięwzięcie.
No to jest, jest dokładnie, więc tutaj naprawdę bardzo, bardzo trzeba się nad tym zastanowić, żeby nie popełnić tego błędu, żeby gdzieś tam się nie zakochać nagle w jakichś takich, nie wiem, trendach, tak, bo, bo, bo też tak bywa, że są takie jakieś podłogi, jakieś dziwne wzory, coś takiego się pojawia.
Kolory nagle, a za rok
Ja namawiam zawsze do tego, żeby ta podłoga mimo wszystko jakby albo nawiązywała do klasyki, tak jak tutaj było pokazane w przypadku tej Carrary, albo, albo właśnie coś takiego, co nawet jeżeli, mówię, tutaj mamy taki takie nawiązanie do lastriko, które jest w tej chwili bardzo popularne, to, to wyciszenie kolorystyczne powoduje, że ta podłoga też przetrwa, tak?
marmury, kamienie. Mhm. Tak.
Bo zmieniają się mody, zmieniają się trendy, zmienia się kolorystyka ścian, naszych mebli, tego wszystkiego. Na to wszystko możemy sobie w każdej chwili pozwolić. Te mobilne rzeczy jest nam łatwo wyprowadzić z domu. Podłoga zostaje z nami tak naprawdę na zawsze. Nawet potencjalnie, gdybyśmy chcieli dom sprzedać, to, czy tam mieszkanie, to też można powiedzieć, ta baza taka bezpieczna, która jest fajnym, solidnym neutralnym tłem, ona pozwoli na to, że każdy tak naprawdę będzie mógł na swój sposób to zaaranżować, tak?
Okej. Czyli ponadczasowość.
Dzisiaj tak, tak bym powiedziała, że w przypadku, w przypadku podłogi to tak, ale te wszystkie propozycje, tak, tutaj może być najbardziej odważna propozycja, no jest faktycznie bardzo, bardzo charakterna, ale jeżeli mówię, no mamy w sobie na, na tyle odwagi właśnie, żeby pójść coś takiego, to absolutnie poszukać takiego jakiegoś fajnego, nietypowego rozwiązania.
Stawiamy na ponadczasowość, nie na trendy. No, piękne. Czarna jodełka. Mhm.
Te wszystkie, które pokazałam, są, można powiedzieć, to jest kwestia tego, jak, z czym to złożymy, jak to zrobimy, z czym to dalej będzie, że tak powiem, o całym domu.
Okej, czy jest wiele względnych, o których trzeba pamiętać, również te, te ogrzewanie podłogowe, o którym Marta wspomniała. Słuchajcie, tyle się tu dzisiaj dzieje, jesteśmy trochę jak na dworcu, dużo ludzi w tle, mam nadzieję, że wszystko dobrze słyszeliście. Jeśli nie, to zapraszamy Was też do salonów Mo, w których dyżurom, dyżurują architekci. Marta, jesteś też na dyżurach, prawda?
Jestem na dyżurach jak najbardziej, można.
Można Cię złapać. No, samemu
Nawet jeżeli jakby dzień, kiedy nie mam tego dyżuru, można przez któregoś z handlowców y, takie spotkanie umówić po prostu.
umówić się, bo naprawdę ciężko samemu przewidzieć te wszystkie względne i różnice, o których Marta opowiedziała. No i ciężko zrobić to tak, żeby było pięknie, jak na załączonych zestawieniach. A zatem zapraszamy do salonów Mo we wszystkich miastach w Polsce, w których są salony, dyżurują architekci. Można zasięgnąć porady, można umówić się na projekt. No i co? No dziękuję Ci pięknie. Sky's the limit, nie? Taki wniosek. <laughs> Taki wniosek.
<laughs> Super.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Cześć.
Cześć.